Szybka powtórka tego, co się działo, bo inaczej myślę, że będzie ciężko się połapać w tej turze. Kłębuszek akurat została w tej, powiedzmy, bezpiecznej sferze, u niej się nic takiego nie działo. Ona jedyne co to miała dziecko z Kazikiem Koksem i jak na razie Kazik się do niej wprowadził. I co z nim potem zrobimy, to pomyślimy, bo generalnie Giselle jest no tym tym teamem romansującym, więc ona raczej będzie, jakby wiecie, żyła sama. Nie z nim, więc coś się potem z nim zrobi. Do Błocimierza nagle w środku nocy przyszła Jowita i stwierdzili, że sobie zrobią ugi-bugi na kanapie i zrobiliśmy losowanie i zaszła w ciążę, więc po pewnych y, zamieszaniach z housingiem mieszka teraz z nim, jeszcze nie urodziła dziecka. I oczywiście wzięła ze sobą swojego pieska Orzeszka, który y, dwa razy doprowadził ją, znaczy dwa razy, raz, dwa razy ją zablokował.
Przy telefonie, przez co umarła.
U Ricardo de la Rosa się dużo zmieniło, jest tak, była na początku tylko pani Chuligan, która właśnie była chwilowo wprowadzona z tego powodu, że miała mieć z nim dziecko. Tylko potem zaszła w kolejną ciążę. W ogóle było nieplanowane, znaczy nawet pierwsze nie było planowane, bo to też było tylko losowane. Po czym pani Melisa Śmieszek zaszła w nim w ciążę i ją też musiałam <laughs> doprowadzić. Ale ponieważ dom po pani Flalamin Gogo by został, do pani Flalamin Gogo, właśnie już Jowity nie ma, doprowadziłam y, panią chuliganową z dziećmi. I jakby ona będzie sobie teraz tutaj mieszkać, żeby się ten dom nie zmarnował. I u pana Kartonika jeszcze nie graliśmy. U Ricardo de la Rosy do dogrania jeden dzień, u Flamingo jeden dzień i u Kartonika cały tydzień. O kurde, streamerka bez cycku, no bo nie mam kamerki. Myślę, że nawet jakbym chciała. Pitu, nie zmieściłabym cycków tak, żeby to było interesujące, jakbym miała kamerkę, co nie?
Ty kurwa cycków nie masz. To co?
Opinia <laughs> eksperta. Nie mam cycków. Właśnie, trzeba im kupić kojec, bo w sumie tamta bździągła wzięła i wszystko zabrała, bo co, Boże ma dzieci, to sobie może zabierać wszystko? <laughs> Nie sądzę. Zresztą po co ja kupuję dwa kojce? Jeszcze nie wiem, chyba będzie tylko jedno dziecko, nie? Tak w sumie odruchowo walnęłam dwa i jedno. O! No i super. Nie czytam tych opisów, bo tam są opisy związane z karierą sportowca, bo nie wiem, czy coś nie jest zbagowane, ale mam generalnie pliki do tej gwiazdy filmów dla dorosłych, o tak to powiedzmy, okej? I być może, jak któregoś dnia się czuła zainspirowana, nie wiem, będę musiała chyba cały dzień, ale poświęcę się tak dla was, oglądać jakieś porno, żeby myśleć jakieś kreatywne nazwy i opisy tych karier, to wam nawet to udostępnię. Poświęcę się dla was i, i to <laughs> zrobię. Nie patrz tak na mnie, będziesz oglądać ze mną.
Może.
Ja wiem, że o tym... Dobra, to ty będziesz, ty będziesz grać w hentai i ja będę oglądać porno i się podzielimy pracą, dobra? Mhm. Ale bebizon! <laughs> Ale wiecie co, nie wiem, czy jej tutaj nie zostawię z nim. W sensie takim, że ona tak siak z nim nie będzie w związku, ale z drugiej strony jest y, romansującym simem, więc mogłaby w sumie tutaj mieszkać, jakoś by sobie, wiecie, każde, każde sobie. Po prostu mieliby wspólne dziecko i tyle. No dam mu karaoke może <laughs> zostać bez kitu. Czemu, czemu on poszedł spać jak... A nie, dobra, ona poszła spać, mają tak podobne włosy z daleka, że nie ogarnia. <laughs> O kurde. Burczy w brzuchu, a my nie mamy...
Nie mamy zapachu. Kochanie, idę zjeść na parcelę publiczną. Czy mogę jakoś sobie schować te hot dogi? Nie, to żona będzie głodować. Idziemy do domu. A ty znasz jakiegoś byczka, żeby zaprosić na randkę? Chemia, chemiowo. O, Brandon, dobrze, bo Brandon to burak. Weź go sobie. Weź go sobie i nie oddawaj. Możesz go, z niego skorzystać, zanim go zabije. Pewnie niechybnie którymś razem tak potraktował naszą simkę. Dobrze poszło. No on jest też romansującym, a pamiętacie, jaki był cholera niedostępny? Ej, no co za jakaś podła krowa, nie? <laughs> Sipa. W ogóle jakie ty masz pragnienie życiowe? dwadzieścia... Hitu, mogę spełnić pod warunkiem, że nie będziesz co chwilę zachodzić w ciążę. Bo wtedy będę musiała autentycznie nowy dom zorganizować. Dom dla niechcianych dzieciaków pani Śmieszek, nie? Ej, to by się totalnie przyjęło, nie? Czy ten chłopiec... Myślałam sobie, że jest blond i miałam takie, co? O, ale totalna widzę też kopia z kolorków, to jest mamusia, bo tatuś chyba nie ma szarych oczu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rysiek. Rysiek mi się podoba. Rysiek może być. Wybacz, stary, muszę się zająć moim nowonarodzonym dzieckiem. Zaraz do ciebie wracam. First and formal, tak. Najpierw mogę sprzedać ten syf po, po psie, bo już nie mamy psa. Czy formalnie nigdy nie mieliśmy, to po prostu zostało po poprzednim właścicielu. Jest wanna, można kąpać dzieci <laughs> na dworze. Dobra, dziecko będzie się bawić na dworze. Jest daszek, okej, jest wszystko bezpiecznie. Aha, serio? Serio nie możesz przejść? Dobra, musi... Musi wystarczyć. No nie ma za bardzo innego wyjścia. Chciałam teraz nie będę malować, bo <laughs> nie jesteśmy w takiej sytuacji finansowej, ale przynajmniej o, proszę bardzo. A, mowę obiec. Ja ci dam kałużę w moim domu, w moim własnym domu. Czy teraz możesz przejść? Nie, dalej masz problemy z głową chyba największe. Czy dalej widzisz pro...
Żebym ja zaraz nie miała problemu z tym, że żyję.
Zofia sama idzie srać, niesamowite. Naród ci aplauzuje. A ona jutro ma urodziny. I trzeba będzie jakoś pokój jej zorganizować, nie? Bo na górze nawet nie ma opcji, żeby to łóżko tak przestawić, żeby one mogły razem spać, więc będę musiała przemyśleć to jakoś tak, żeby... Chyba sprzedam to łóżko podwójne i zrobię dwa pojedyncze, bo ona nie zarobi na tyle, żeby cały ten dom, ten... Cały dom wyciurlać. Co to jest? W co grasz? Submarine? On już chyba robi research pod tę karierę dla dorosłych. <laughs> <gasps> Chociaż nie wiem, co mieliśmy przecież zrobić, zadzwoń tego swojego typa. Aranżujemy szybki ślub, totalnie szybki ślub. Generalnie on tam niby podobno powinien być bogatym simem, więc jest szansa, że gdyby udało się z nim teraz zaaranżować jakiegoś szybkiego śluba, żeby spełnić to jej pragnienie, to że bylibyśmy, że tak powiem, bezpieczni. No to gdzie idziesz, stary? Aha. Tak mu się podobały te pocałunki, <laughs> że musiał polecieć do tego, tego, do kibelka, bo już się tam, wiecie, mokro zrobiło. Słuchaj, stary, nie mam czasu. Mam dwójkę dzieci i trochę już przeżyłam. Czy, czy chcesz mi oddać swoje pieniądze? Jeszcze raz, na wszelki... Chociaż może powinnam się najpierw upewnić jeszcze raz przed... <laughs> przed zaręczynami. Ile masz pieniędzy? Masz dużo pieniędzy, dobrze. Cieszę się. Weźmy ślub. I nie spełniło się jej to. Excuse me? Generalnie nie brałam go pod uwagę jako partnera, dopóki nie pokazało, że jest bogaty, więc nie będę go zabijać. Tak to nie jest miasto od zabijania ludzi. Wiecie, co zrobimy? Ja po prostu stąd wyjdę. Ale to jest w ogóle bez sensu, że on się pokazuje, że jest bogaty i przynosi jednego simula. <sighs> Dobra, czyli trzeba, trzeba do tego podejść inaczej.
Later.
Zrobię test. Dam im teraz relację na maksa. Ona poprosi go o wprowadzenie się, bo nie, nie chce mi się znowu, kurde. Nie chce mi się znowu tak y, nadziewać. Z Wiktorem Mutal Love. Bardzo fajnie. Zaproponuj, wprowadź się. Kolejny frajer z jednym simoleonem. O tak, jestem bardzo bogaty, mam całego jednego simoleona na koncie. Inną opcją jest to, że połączyłabym ją z Kazikiem. Kazik nie jest bogaty, ale Kazik przyniesie więcej niż jednego simoleona. Sraj ci powiedziałam. Kto pytał, czy chcesz, czy nie? Ja chcę, żebyś robiła kupę. Mam, mam plan, mam plan, co zrobisz. Zadzwoń do Ricardo, ale to tylko po to, żeby zajął się dziećmi. Ja idę spać. A... No nie, i sobie Boże, <laughs> jaka bulwa! Wake me up before you go, go. Don't leave me hanging in like a yo-yo. Wake me up before you yo-yo, 'cause I wanna be go, go.
Two hours later.
Moją jedyną opcją jest łóżko piętrowe tak naprawdę w tej <laughs> sytuacji. Nie sądziłam, że będę zmuszona go używać. Cel uświęca środki, I guess. Na nic innego nie możemy sobie pozwolić. Znaczy w sensie nie bardzo teraz możemy w powiększanie domu, bo czekają nas zaraz kolejne wydatki, jak drugie dziecko dorośnie. A tutaj by się przydało, żeby mała miała chociaż, wiecie, kawałek biurka, nie do odrabiania lekcji. Kochanie, ale wiesz, że ja streamuję?
Trudno.
No little shit. I co?
Nie.
Nie mogę uwierzyć, że powiem ci takie lamerskie żarty.
Twoje chujowe żarty też mnie bawią.
Czy, czy, czy ktoś, czy ktoś chce może wymienić się narzeczonymi?
Nie jest za późno. Rachunki będzie siedemset czterdzieści, powiedzmy, zaokrąglimy. Ma zniżkę, czy w ogóle ma inny próg, bo jest samotna matka z dwójką dzieci. Ej, to w sumie dostaje dopłatę, bo wychodzi z tego jakoś tak pięćdziesiąt dwa powiedzmy z wyliczeń. A jeśli jeszcze zakładając, że jest minus sto na każde dziecko. Nice. Niestety, Martuś, nie pójdziesz na studia. Wiesz, jeszcze nie mamy studiów. Gender pref, Tomcio Kartonik. Chciałam jakby, wiecie, ustawić minusowe, czyli tam w sensie negatywne preferencje na i kobiety, i na mężczyzn, bo ja mi się tam właśnie wylosowało, że ma być aseksualny. Normalnie osoby jakby aseksualne mogą mieć związki, ale ja myślę, że on też będzie aromantyczny. Dla niego jest jakby rodziną to, co on chce mieć, to są po prostu jakby dzieci i to jakby dla niego nie muszą być jego, bo on właśnie nie jest zainteresowany tak ten urną z inseminatora. Domo e, aligator. Female to negative, gender bias set male to negative. Bardzo dziękuję. <laughs> Mogę zobaczyć, jak to wygląda. Show preference. Tysiąc dla was wszystkich. Nienawidzę was wszystkich porówno. O, właśnie pamiętam, mam zanotowane, mam zanotowane. Ha, gej ma flirtować z Marceliną Lotnik. Come on, Marcelina, masz być moją love. Odrób lekcję. Czy ty w ogóle umiesz z kimś odrabiać lekcje? Nie, ale nie masz takiego pragnienia, więc męcz się sam. O! Ej, lol, mamy podwyższone rachunki, a one tak szak są tylko za sto dwadzieścia, bo żyjemy w takiej biedzie. Hashtag ogarnięte. Ale w sumie wiecie co, być może ja zrobię tak, jak mówicie, pójdziemy na parcelę, spróbujemy połowić ryby i wsadzić je do lodówki, bo faktycznie, o ile tam, wiecie, jeden dwójka simów mogła wytrzymać jeden dzień bez napychania lodówki, ale tutaj mamy trójkę dzieci. Złowiłeś kamień. Jesteś bardzo utalentowanym, rudym mężczyzną. I on nic nie łowi. Ja się przesuwam w takim razie. Wystawiasz swoją rodzinę na śmierć głodową, masz tego świadomość? Zapamiętajcie twarz tego człowieka. Tak wygląda mężczyzna, którego nie obchodzi, czy jego dzieci dzisiaj zjedzą. <laughs> Come on, stary, no złów chociaż jedną. No to co, będzie se jadła galaretkę? Zadzwoniłabyś do tej, tej, do Marceliny. Ale podoba mi się to, że nie mogła odstawić tego talerza i poczekać, aż brat skończy, więc wywaliła po prostu do śmietnika ten talerz, nie? Wiecie co, ja bym sobie może zrobiła, jej też dała tę samą karierę, w sensie, skoro akurat jej siostra też ma, no to powiedzmy, że mówię, że ojciec załatwił, nie? I to dlatego. Kurde, on dzisiaj nie pójdzie do roboty. No gratulacje, w końcu ci się udało! <laughs> Sieroto życiowa.
Later.
Pomóż trochę siostrze, nie? Bo ona jest troszeczkę do dupy z oceną, a to jest jej ostatni dzień w szkole. Niech to się nie skończy tak tragicznie.
Nie odrabiaj do końca, nie zasłużyła. Ale ty odrób do końca, bo ty jesteś tylko małym gnojem. Marta ociera pot ze skroni podczas kolejnego ciężkiego dnia na parkingu. Wynagrodzenie jest niskie i Marta zawsze wraca do domu z bólem głowy od wyziewów. Dzisiaj nie jest inaczej. Parking szybko zapełnia się, ponieważ na miejscowym stadionie dzieje się coś ciekawego i parkingowi odsyłają samochody. Kolega chce wykorzystać znajdujący się w pobliżu pusty plac jako parking dla nadmiarowych samochodów i zatrzymać pieniądze dla siebie. Ja myślę, że ona jest uczciwa, nie wzięłaby w tym udziału. Sceptyczna Marta postanawia nie pomagać w nowej akcji parkingowej i spędza czas pilnując samochodów na parkingu. Wypatruje pojawienie się swojego szefa albo policji, ale nic takiego się nie dzieje. Wieczór kończy się spokojnie i ci, którzy wzięli udział w akcji, zarobili sporo drobnych. Chociaż Marta wychodzi z przedsięwzięcia z pustymi rękami, cieszy się, że nie poszła na łatwiznę. Kilka godzin później współpracownicy zostają przyłapani na gorącym uczynku i ukarani za wtargnięcie na teren prywatny. I spoko. Dobra, od razu dojrze- doj- dojrzewaj Orlando Grosika. Dawaj, Orlando. Od razu potem go obejmij romantycznie, żeby wam relacja wskoczyła. Ty i twój szef jesteśmy kuzynostwem. No spoko. Zaproponuj wprowadź się. Tak. dziesięć ka. Zabierze pewnie dużo mniej, ale będzie nam wystarczyć, żeby im wybudować jakikolwiek dom. Ale niech Orlando poszuka domu, bo chcę, żeby było nazwisko Grosik, bo kartonik zostanie jeszcze na innych dzieciach, a on akurat chce, żeby ten... Zostawię im czwartek, ale myślę, że dodam im jeszcze pięć tysięcy i te pięć tysięcy z tamtego domu odbiorę, no bo jednak większość należy do Orlando. Nam powiedzmy, że zostawię sobie część, żeby mi było łatwiej, ale jednak na przykład to są jego pieniądze. On chce zaprzyjaźnić z Zofią. W sumie ty jesteś od niej starszy? W sumie może nawet dużo starszy, bo czwartek, piątek, sobota... No on w niedzielę będzie nastolatkiem. Dobra, to może jednak nie, nie bylibyście jakimś matchmade'em from heaven, bo byłbyś od niej starszy o siedem lat. O, Tomcio w końcu dostał awans. Amazing. Doczekał się. A on zaraz idzie do roboty, nawet się biedaczek nie przespał. Ale kupię mu ten stół do, do, lo-, do logicznych rzeczy, tak. Sama jestem bardzo logiczna. I to w sumie dobrze, jak ich wyprowadziliśmy, to nam przynajmniej będzie starczyć jedzenia. Właśnie tym lepiej też, jeśli wysyłamy dzieci głodne do szkoły, to one się będą ten, ten, będą się karmić w szkole i w pracy. Ty to bez kitu, poradzimy sobie. Jezu, czy on nie może mieć jakichś normalnych, nie wiecie co, on jest wyjątkiem. Jemu dam y, drugie pragnienie, żeby mu się po prostu losowały inne rzeczy i myślę, że to będzie wiedza. Dla po prostu świętego spokoju, żeby mu się losowały też jakieś inne pragnienia. A i do, no do, przecież kiedy ona ma robić ten romans ze swoją dziewczyną? Wiecznie do pracy musi biedactwo chodzić. Ty w sumie strzyka. To ja chcę wymienić tę wannę, bo mnie wkurza. Nie lubię bardzo mieć wanny w Simsach, a bynajmniej nie kiedy nie ma prysznica. Prysznic, a nie tam dziecko przytulasz jak śmierdzisz, kurde. Zbrodnią.
Later.
No coś im nie idzie, no come on. Myście miały być taką super parą. Chyba że nie mają chemii. W sumie tego nie sprawdziłam. Ale no chyba tyle razy, ile ona by ją odrzuciła, to już by wyskoczyło, że ta chemia jest.
Przecież zrobiłam przyjrzyj się Simowi. No jest niby hot, ale really not. No bo teraz wszyscy idziemy zjeść. <laughs> Na parcelę publiczną. Biedni my. A, halo? O. <laughs> To się iść do Dobra, szybko wiemy i wracamy w takim razie.
Two hours later.
Czy ona przyszła z ps- Nie, przyszła pewnie z Bartoszem. Myślałam, że ona przyszła z psem, z kreską. Wow, dziewczyno, ale masz kreski! <laughs> Y Dziecko wpierdalające ze śmietnika totalnie idzie na miniaturę. <laughs> Ja nie mogę! <laughs> Jeszcze tak creepy morda. Będziesz jeszcze wsuwać? Wygląda, jakby się jeszcze spierdział w tym tym. Zrobił takie aaa! Zostawił jeszcze bąka dla zapachu. Szkoda, że nie mogę mu kazać. Mogę mu kazać tylko przeszukiwać. A nie, bo to jest chyba przeszukanie. Co to dziecko robi w tym... Znalazł szklankę, super. A cztery simoleony, dziecko! Przecież jak ty mieszkasz teraz w tym śmietniku. Dawaj, znajdziesz coś jeszcze? Chyba nie. Bezużyteczne gówno. <laughs> Znaczy co? <laughs> Dobra, przywitaj ją, bo może Zosia Miguel jest dla ciebie lepszą opcją. O, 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 chemia. O, o, chwila, chwila, trzeba mu sprawdzić, co on ma. Uuu. Ja nawet nie muszę sprawdzić, prawda, uprzejmy troszeczkę mi psuje, ale on jest totalnie romansującym simem. Ale będzie mieć definitywnie małpią mordę. To mnie tylko przeraża. Liczyłam, że wylosuje mi z jakichś fajnych... Bez kitu, on jest tragiczny. Kręci go grube i dobrze gotujące kobiety. God damn it. Powiedziałabym, żeby jej poszła spać, ale zaraz... Nie! Specjalnie ci kazałam nie iść spać, bo musisz y, ogarnąć rachunki. Nie liczę mu za, za dwójkę dzieci, więc ma normalne dziesięć procent. Minus stuwa, no to sześćset trzydzieści. Tu będzie łazien... Jezu, <laughs> cały czas za długo. Co, co ja mam z tym ciągnięciem ścian dzisiaj? Nie wiem, co bym tu innego tu miała wstawić, ale taki sobie akurat kształt wymyśliłam. Nie lubię, jak kibel jest przy wejściu, bo wtedy jak simowie starają, to zawsze są drzwi otwarte. Proszę pani, ile procent ma ten kąt, bo wygląda na nieco pijany. Windykacja, pracownik schroniska. Jezu, same gówniane roboty dzisiaj. W sumie to jest bardzo dobrze, bo jeśli mamy pracownika schroniska, o pam! Oficjalnie simowie mogą adoptować zwierzęta przez telefon. Podejdź do Olarando, o, tak o orero le, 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 le.
Okay.
A ta chce się ruchać. Kobieto, pozwól mi się chociaż tobie oświadczyć. Can I? Dawaj. Zresztą nawet tak w piżamce w tym, ale to jest śliczne. Yeah! No i supi. I można iść spać. Ta widzę dalej nie przejęta, to ja tam się zaprzyjaźniła z Bertą. <laughs> On nie chce ślubu, a zwyczaj jest tak, że simowie od razu chcą ślub. <gasps> Z mordy mi się nie bardzo podoba, może przez to, że ma te takie włosy i wygląda po prostu jakoś tak strasznie... Gdzieś jak mu brwi przez włosy wychodzą. Co to jest w ogóle? Ostróż prawa. Kurde, ale raz. Simowie tylko raz podczas tury mogą sobie zmieniać pracę. On teraz jak podjął, no to to się nie liczy jako zmiana, ale jakby powiedzmy, nie wiem, następnego dnia simowego pojawiła się akurat ta jego wymarzona kariera, no to już by nie mógł jej zmienić. Ale w sumie nie ma żadnej wymarzonej kariery tak na dobrą sprawę. To w sumie mogłabym mu dać. <gasps> Mogłam mu dać, to byłoby właśnie tak romantycznie, taka wiecie, para tych, tych, para stróżów prawa i nie totalnie jak wracasz, to bierzesz karierę stróża prawa. Myślałam, że on miał jakąś, ale nie ma. To totalnie będzie stróżem prawa. O, o, o darmowa próbka. Dzięki, stara. Kurde, nie ma to jak z dobre znajomości mieć. Dzwonisz i oni nagle do ciebie, mam dla ciebie telewizor. Jak będzie dziecko, to pewnie gdzieś tutaj się zrobi piętro po prostu. Tak, super, nie obchodzi mnie twój awans, idziesz szukać nowej pracy. Edukacja, stróż prawa. Ojej, dziewięć... Jeszcze... Nie, dzisiaj już nie. Ja już myślałam, że dzisiaj zdąży pójść do pracy. Byłby taki skam, co nie? Ograłby życie na pieniądze po prostu. Ona nie ma normalnych, znaczy, mówię, normalnych pragnień. Jakby jakieś tu opanowywanie gniewu. Jeszcze mówię, zrozumiałam jakieś tam yy, te, te, te. Jak miała to przeciwpożarowe, jakaś opieka nad dziećmi jakby była, ale no... Ona nie ma normalnych <laughs> pragnień. Ona nie jest normalna. Stwierdzam to wszemi wobec, że ona nie jest normalna. O! Easy! Easy, easy, easy! Myślałam, że jeszcze uda mi się wysłać do pracy, ale się nie udało. Nawet nie zdążyła lunchu zjeść w robocie, bo chciałam, żeby się tam najadła, żeby mi żarcie nie marnowała w domu. <laughs> Ale nie wyszło. Co w ogóle oglądacie? Chyba jakąś komedię, nie? Próbuję ogarnąć. No jest jakieś coś z kurczakami. <gasps> Wiecie, co mi to przypomina? Sims dwa P S P? Ja go kiedyś grałam. O, o to mi chodziło, dokładnie o tę scenę. <laughs> Jak cię kura szmato <laughs> załatwiła. dziesięć tysięcy, tysiąc siedemdziesiąt zaokrąglimy. No spokojnie sobie coś zbudujemy, zwłaszcza że ja już odjęłam dwa tysiące sto pięćdziesiąt, które jest wartość parceli. I więc w sumie dwa tysiące sto pięćdziesiąt. Wartość naszej parceli nie może przekroczyć sześć, a jeden, jeden, dwa, osiem tysięcy dwieście szesnaście. Mam takie samochodziki. I niby właśnie, że dostawczak będzie można na przykład jakieś ozdoby postawić, że skrzynie i tak dalej. O Jezu, sześć tysięcy? We have to think smaller. Dobra, i ile ma? siedem. To cholerstwo jest takie drogie, excuse me? Z kasą zaraz będzie osiem, ja tego nie wybuduję, a już byłam przekonana, że akurat Będzie nas na, na spokojnie, chociaż sobie może zrobić zieloną, będzie pasować. Miałam ochotę, żeby to troszeczkę lepiej się prezentowało. Tu musi być to totalnie, totalnie taki mikrus zbudowany, niestety. Ile mamy? siedem tysięcy, dobra. Są takie jedne drzwi, o, to są dla mnie właśnie, nawet to się nazywają drzwi sklepowe, to są najlepsze, tylko szkoda, że są takie brudne. Chyba brakuje mi jakiejś tekstury. osiem dwieście simoleonów trzeba zrobić podłogi, pomalować i rytnąć jakieś okno chociaż jedno. Wszystko jest rozświetlone, nie przekroczyliśmy budżetu. Z zewnątrz y, mogę tak naprawdę trochę oszukać, bo mam rzeczy z custom contentu, które niektóre są za zero, więc mogę poniekąd oszukać, żeby jakoś wyjść z tego obronną ręką. Równo! Równo! Mówiłam, nie mogę przekroczyć osiem tysięcy dwieście szesnaście, równo osiem tysięcy dwieście szesnaście. Jestem bogiem kalkulatorowania, tylko może zrobię brązowe. Bez okna, mówi się trudno. Mówi się trudno. No w drzwiach mam okno, właśnie, dokładnie. Dokładnie. Jak ja się cieszę, że umiesz myśleć jak prawdziwy przedsiębiorca. Ale jest nasz własny, nasz własny spożywczak, z którego będziemy... I nawet ma samochód. Jezu, ile ja bym oszczędziła, jakbym nie kupowała tego samochodu za tysiąc dwieście. Ale jest osiem tysięcy dwieście szesnaście. Generalnie planuję go rozbudować kiedyś. Chcę, żeby to jakby, wiecie, bardziej przypominało taki może z czasem supermarket or whatever, ale jak na razie wstępnie na ten moment to totalnie wystarczy. Co oznacza, że możemy sobie zbudować kolejną, stworzyć kolejną rodzinkę, ponieważ takie są zasady, że jak zrobisz parcelę publiczną, to mogę zbudować kolejną rodzinę, więc w następnym streamie się tym zajmiemy. Także ja generalnie będę wam dziękować. Bardzo wam dziękuję za to, że byliście, dzięki wszystkie obserwacje i tak dalej. Tym, którzy oglądają na YouTube, dziękuję za lajki, komentarze, wsparcie, znacie ten deal. I do ziemniaczenia.
Kiedy życie daje w kość, wzbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>